Która specjalność matematyki jest dla mnie?
Na naszym wydziale mamy matematykę z 4 specjalnościami i osobny kierunek matematykę komputerową. Specjalności matematyki to teoretyczna, matematyka w ekonomii, matematyka stosowana i ogólna. Każda z nich różni się, jeśli chodzi o program studiów, chociaż niektóre są wspólne dla całego roku.
Wybór konkretnej specjalizacji zależy od Twoich zainteresowań i planów na przyszłość. Jeśli interesuje Cię zastosowanie metod matematycznych w informatyce, naukach przyrodniczych czy statystyce, powinieneś pomyśleć o specjalizacji stosowanej. Jeśli swoją przyszłość wiążesz ze światem finansów, naturalnym wyborem będzie matematyka w ekonomii. Jeśli nie jesteś jeszcze pewien, które dziedziny matematyki interesują Cię najbardziej, możesz pomyśleć o specjalizacji ogólnej, która prezentuje bardziej całościowe podejście i po której na studiach drugiego stopnia bez problemu odnajdziesz się na specjalizacjach nauczycielskiej, finansowej czy stosowanej. A jeśli po prostu lubisz matematykę i jesteś gotowy na nieco większe wyzwanie, możesz spróbować swoich sił na matematyce teoretycznej.
Jeśli jesteś osobą, która jest bardzo matematycznie bardzo ciekawska, która pyta dlaczego, skąd to się wzięło, która chciałaby po prostu zrozumieć matematykę jak najdokładniej, to nie ma lepszego wyboru niż studia na kierunku matematyka teoretyczna. To właśnie po tych studiach twoje zrozumienie matematyki będzie najgłębsze. Zdecydowanie.
Jeżeli ktoś lubi myśleć nad jakimiś problemami parę godzin lub nawet parę dni, polecam specjalność teoretyczną. Jak ktoś nie wie, czy lubi, też polecam teoretyczną. Zmiana specjalności na inną po semestrze czy dwóch nie jest żadnym problemem.
Pierwszy rok spędziłem na teoretycznej, potem przeniosłem się na stosowaną. Do grupy zaawansowanej trafiłem, bo miałem dobry wynik z matury, ale szybko okazało się, że matematyka dla samej matematyki mnie nie kręci. Specjalność stosowana pozwala mi nie tylko zgłębiać tę piękną dziedzinę, ale również łączyć ją z innymi zainteresowaniami, takimi jak informatyka, lingwistyka czy geografia. No i nie ukrywajmy, specjalność stosowana daje lepsze perspektywy na lepszą pensję.
Jeśli z kolei jesteś osobą, którą interesuje połączenie matematyki i informatyki, którą interesuje zastosowanie w mocy obliczeniowej współczesnych komputerów do rozwiązywania wielu bardzo trudnych problemów matematycznych, to świetnym wyborem są studia na kierunku matematyka komputerowa.
Myślę, że najlepiej jest wybrać tę matematykę, z którą wiążecie swoją przyszłość, a jeśli nie wiecie jeszcze, co chcecie robić po studiach, to najlepiej jest po prostu pójść na tę, która najbardziej Was teraz interesuje, bo niekoniecznie warto jest myśleć o tym, co będzie za 3 czy za 5 lat, bo to jest szmat czasu, a po prostu skupić się na tym, co teraz daje Wam przyjemność.
Wydaje mi się, że niezależnie od wybranej specjalizacji, studia na naszym wydziale uczą przede wszystkim logicznego myślenia i racjonalnego podejścia do rozwiązywania problemów, a to umiejętności, które przydają się wszystkim, niezależnie od wybranej ścieżki kariery.